Dzień dobry, witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu. Dzisiaj mamy drugi odcinek z cyklu Rozmnażanie człowieka. Zajmiemy się dzisiaj płcią żeńską. Temat jest no, dużo szerszy niż to, co mówiliśmy ostatnio o płci męskiej. Ciało kobiety dużo bardziej jest złożone, skomplikowane w porównaniu do ciała mężczyzny. Stąd jest tu więcej rzeczy do powiedzenia w tym samym schemacie, począwszy od cech płci żeńskiej, poprzez gamety, czyli komórki rozrodcze, no a skończywszy na tym, co wpływa na płodność żeńską. Jest tu znacznie więcej elementów w porównaniu do mężczyzny, tak? Tak mówiąc krótko, mężczyzna, jeżeli o te kilka najważniejszych elementów zadba, yy, czy nie działa wbrew, tak, tak silnie wbrew naturze, tak? Nie pali papierosów, jest w miarę aktywny fizycznie, no i te jeszcze kilka rzeczy, o których mówiłem, przestrzega, tych podstawowych, tak? No to będzie z nim w porządku, naprawdę. Natomiast kobieta to już jest naprawdę organizm dużo bardziej e, też wrażliwy, tak? Skomplikowany i wrażliwy na różne takie elementy, czynniki środowiska i nie tylko, które mogą zaburzyć w dużym stopniu płodność żeńską, tak? W ogóle dni płodne, na przykład w miesiącu życia kobiety, to jest dosłownie kilka, czasami jeden, tak? Czasami kilka tych dni. No i jeszcze jest to bardzo wrażliwe na różne negatywne oddziaływania, tak? Także warto się zastanowić nad tymi sprawami, począwszy od no, cech płciowych, tak? Bo też tym czasami kobiety się bardzo przejmują, tak? Dlaczego ja mam taką jakąś niedoskonałość, tak? Czyli nad tymi trzeciorzędowymi cechami czasami tak się bardzo no, zastanawiamy, czy przejmujemy, tak? One nie są najważniejsze na pierwszym miejscu, czyli te pierwszorzędowe cechy płciowe. To będzie wszystko, co jest związane z komórkami rozrodczymi, w tym przypadku z komórką jajową, tak? Bo to jest cechą pierwszorzędową i narząd, który tą komórkę wytwarza, czyli jajnik, tak? To jest cecha najważniejsza, tak? Zdrowe, funkcjonujące jajniki wyzwalające raz na miesiąc komórkę jajową, tak? To jest tutaj podstawa płodności. No i na drugim miejscu mamy narządy, czy drugorzędowe cechy płciowe, narządy płciowe żeńskie, czyli jajowody, miejsce zapłodnienia i rozwoju zarodka, tak? Tam się zaczyna życie też zarodka właśnie, o czym warto wiedzieć, te aż, aż siedem dni rozwoju zarodka. Następnie macica i pochwa, tak? To są cechy drugorzędowe na drugim miejscu, tak? I to jest, słuchajcie, istotne. No a na trzecim miejscu nasz wygląd płciowy, tak? Płci w tym przypadku żeńskiej, sylwetka ciała.
Też cechy związane z zachowaniem się, tak? Zachowanie się naszych dwóch płci jest odmienne, co ma podłoże hormonalne, tak? I o tym warto sobie przypominać. No jesteśmy inni, tak? I w wyglądzie, i w zachowaniu się, tak? <clears throat> No i w przypadku kobiety, o czym warto wiedzieć, no i u podłoża, poza genami oczywiście, są też hormony, tak? Hormony wyzwalane po to, te hormony płciowe żeńskie, żeby wytworzyć komórkę rozrodczą, no i umożliwić jej zapłodnienie, a jeżeli nie ma zapłodnienia, no to należy się jej pozbyć i przygotować ciało do, do wyzwolenia kolejnej komórki, tak? I tutaj w przypadku kobiety, no wszystko tak naprawdę jest podporządkowane płodności, tak? Tak to wygląda, słuchajcie. No i może teraz o tych gametach żeńskich, czyli o komórce jajowej kilka słów, takich najważniejszych. No są to duże komórki, w porównaniu chociażby do plemnika wielokrotnie większe, nieruchliwe, w kształcie kuli, tak? Taki kulisty jest ten kształt. Można by sobie trochę porównać do komórki jajowej chociażby ptaka, tak? Te są w ogóle bardzo duże. No i te osłonki jeszcze, to jest rzecz ważna, tak? Bo wnętrze komórki jest typowe dla każdej zwykłej komórki, ale osłonki są istotne, tak jak w przypadku komórki jajowej ptaka widzimy, tak, te osłonki zewnętrzne, takie solidne, tak, skorupka i tak dalej, tamte głębsze osłonki, tu jest podobnie, tak, ta komórka wytwarza specjalne bariery ochronne, chroniące no, ten materiał genetyczny, komórkę, tak, przed czynnikami niekorzystnymi, tak. Tak to wygląda w przypadku tutaj komórki jajowej. No i tak jak mówiłem, one są wytwarzane bardzo rzadko, raz na miesiąc. Organizm gospodaruje bardzo oszczędnie, ponieważ ma ograniczony zasób tych komórek. Tak naprawdę rodząca się dziewczynka na świat ma już na całe życie w swoim małym jajniku, tak, wszystkie komórki na całe swoje życie. One nie są wytwarzane, one są tylko wyzwalane od momentu dojrzewania płciowego, już bardzo wcześnie zresztą, to, to jest pierwszy symptom dojrzewania, wyzwalanie komórki jajowej, na początku nieregularnie, potem w, w, w miarę dorastania czy dojrzewania ten proces się stabilizuje i aż do okresu menopauzy, tak, są one wyzwalane mniej więcej raz na miesiąc. Oczywiście w czasie ciąży zahamowany jest, zahamowany jest ten proces, proces owulacji. To też warto to pojęcie może znać, bo gdzieś tam czasami lekarz może kobiecie o tym powiedzieć, tak, że tu są jakieś rzeczy związane z owulacją, tak, nie daj Boże, jakieś zaburzenia owulacji, jajeczkowania, czyli wyzwalania komórki jajowej, tak.
To chyba o gametach tyle, tak? No co tutaj dodać więcej, tak? Jest to ważna cecha, podstawa płodności kobiety, tak? I warto się przyjrzeć temu, co wpływa na wyzwalanie tych komórek i płodność kobiety. Jest to aż piętnaście różnych czynników. Tak podają podręczniki. Ja bym jeszcze kilka dodał, tych, które pamiętamy pewnie z lekcji o mężczyźnie, tak? Takich jak promieniowanie elektromagnetyczne, telefonu komórkowego, komputera. Ono jest generalnie destrukcyjne dla D N A każdej komórki, szczególnie tych wrażliwych komórek. Tam jeszcze o pasożytach można by coś powiedzieć. Koty przenoszą takie groźne pasożyty dla rozwijającego się zarodka i płodu. Rzadko się o tym mówi, a to jest dość istotne, bo to nie są wcale takie rzadkie pasożyty, tak? Ale może kiedyś będzie okazja, to sobie o tym jeszcze porozmawiamy. No ale przejdźmy do tych, o których mówią podręczniki. Na pierwszym miejscu jest to, co wpływa na płodność kobiety, to masa ciała, tak? I to najmniej korzystna jest nadmierna masa ciała, a na drugim miejscu niedobory masy ciała, tak? Czyli można powiedzieć krótko, tak trochę może brutalnie, za gruba kobieta, za chuda kobieta, to zaburza płodność, tak? Musi być masa ciała w normie, wtedy jest płodność w normie, tak? Tak to wygląda i oczywiście jest to związane z, na pierwszym miejscu, odżywianiem, tak? Mogą być sytuacje, gdzie coś zaburza tą masę ciała poza odżywianiem, tak? Kobieta dba o siebie, ale mimo to są tu jakieś zaburzenia, no ale na pierwszym miejscu to, co, na co mamy wpływ naprawdę, to jest to, co my wybieramy, jak my się żywimy, tak? No mamy na to wpływ i to jest optymistyczne tak naprawdę, tak? Bo to jest najważniejszy czynnik płodności, tak? Składniki podtrzymujące nasze życie i życie komórki jajowej, tak? To jest na pierwszym miejscu. Na drugim z kolei są toksyny. Toksyny, które mamy w pokarmie, które mamy w powietrzu. No jest ich sporo niestety. Działalność człowieka, naszej cywilizacji wprowadza do atmosfery, wody, też gleby, tak wszędzie jest tych toksyn masa, a jeszcze ludzie sobie dokładają ekstra w postaci dymu papierosowego, tak? Kobiety palą chyba częściej niż kiedyś, naprawdę to widać, tak? Nawet takie młode y, dziewczyny, kobiety z wózeczkiem, tak? I papieros w ustach. Naprawdę aż to dziwnie, brzydko wygląda, tak? I są to toksyny, co najmniej sześćdziesiąt substancji silnie kancerogennych, niszczących D N A, powodujących nowotwory i jeszcze masa innych toksyn, tak? Sami na własne życzenie obniżamy sobie płodność i utrudniamy sobie, że tak powiem, życie, tak?
No taki niestety jest nasze to postępowanie często i to jest na drugim, trzecim miejscu jeden z najważniejszych czynników. Tutaj też można by wspomnieć o kofeinie, bo kofeina też podpada pod te toksyny, tak? A gdzieś ona jest tam na niższym miejscu, ponieważ no, nie są to udowodnione, nie, nie jest udowodnione działanie toksyczne kofeiny, ale ja bym się nad tym zastanawiał, tak? Każda substancja w dużej ilości może być, może mieć działanie toksyczne, tak? Leki też w ten sposób można by tutaj sklasyfikować, tak? To by było to. Kolejny czynnik dotyczy kobiet po okresie ciąży, karmiących dziecko własnym mlekiem, tak? Tutaj na bazie hormonalnej również następuje wyhamowanie owulacji, czyli wytwarzanie komórki jajowej. Tak to, słuchajcie, działa. Ma to biologiczny sens, tak? Kobieta, przygotowując się do karmienia, wychowywania dziecka, no ma zablokowaną płodność, tak? Logiczne, proste, prawda? Dalej mamy aktywność fizyczną, niektóre zawody oraz sport, tak? Duża aktywność fizyczna, no, nastawia organizm na wykonywanie konkretnej czynności, tak? Kosztem płodności. Podobnie jest ze sportem, tak? Organizm tak się nastawia na daną aktywność, że ogranicza inne czynności życiowe, w tym właśnie płodność, tak? Warto sobie o niektórych zawodach wspomnieć, bardzo ciężkich, chociażby jak sprzedawca, tak? Kobiety w sklepach, tak? Czy na magazynach naprawdę tony rzeczy codziennie przenoszą, są ciężkie zawody, no i też, które mogą mieć wpływ na płodność kobiety, tak? Także warto się zastanowić nad swoją przyszłością też, jaki zawód sobie wybiorę, bo to może oddziaływać nie tylko na to, jak ja się czuję, tak, ale też na moją płodność, nie? Dalej mamy stresy. Stresy, temat już poruszany niejednokrotnie, niekorzystny dla organizmu i też dla płodności, tak? Na zasadzie hormonalnej, bo w, w tym stanie stresu, tak, organizm wyzwala wiele niekorzystnych hormonów, niekorzystnych też dla płodności, tak? Kolejne miejsce, chyba siódme, to jest antykoncepcja hormonalna y, lub doustna ogólnie, tak? Te substancje przyjmowane są po to, żeby zaburzyć płodność, tak? W danym momencie przyjęcia takiej substancji, tak? No ja bym się zastanawiał, jakie są dalsze skutki. Tak, jeżeli ja w tym momencie, czy kilkukrotnie, czy ileś tam razy przyjmuję substancję, żeby zaburzyć płodność, jaki to będzie miało wpływ na moją dalszą płodność, tak? Warto sobie przynajmniej poczytać, co piszą etykiety takich, takich substancji, tak? Nie nazwę tego lekiem, bo to nie jest lek, to jest substancja na zaburzenie płodności, tak? Ja bym tu bardzo uważał. No, to mamy tutaj te substancje. Dalej dopiero wiek. Wiek kobiety, on jest oczywiście ważny, tak? Ja bym go dużo wyżej tutaj umieścił, ponieważ no tak naprawdę Jest to około pięciu lat optymalnej takiej płodności kobiety, od dwudziestego do dwudziestego piątego roku życia, kiedy ten potencjał rozrodczy kobiety jest największy. Zarówno młoda kobieta i ciąże w tym okresie będą zwykle ciążą zagrożoną, tak, bo, nie, bo jeszcze poczęcie no jest to możliwe, tak, bo nawet taka młoda dziewczyna, wytwarzając komórkę jajową, jest już płodna, tak, no ale tu jest też kwestia podtrzymania ciąży, no i nawet takie sprawy jak potem wychowanie potomstwa, tak. To wymaga też dojrzałości pełnej biologicznej, dojrzałości też psychicznej, tak. Podobnie jest z kobietą już w wieku takim czterdzieści plus, zaczyna się okres menopauzy, tak, czyli przekwitania, wygaszania płodności przez hormony, tak. Tutaj są na to pewne sposoby hormonalne, żeby to przedłużyć, no ale nie jest to generalnie sprawa prosta i na mijający czas no nie ma tutaj lekarstwa, tak. Ja bym tutaj do tych kwiatków jeszcze nawiązał, bo u nich to dopiero się szybko kończy, tak. Kilka tygodni, jeden, dwa dosłownie i kończy się ich młodość, przychodzą kolejne okresy, tak, i się kończy życie. U nas jest, słuchajcie, podobnie. Warto sobie czasami takie analogie poczynić między człowiekiem i innymi organizmami, bo nas dotyczą te same prawa co całej natury, tak? Także tak to, słuchajcie, wygląda. No i dalej mamy infekcje intymne, którym też się nieco warto przyjrzeć, bo to jest z kolei związane, i tak się to łączy, z ubieraniem się, tak? Kobiety ostatnio, te, przynajmniej to co widać, tak? Najczęściej, przynajmniej do pracy, chodzą w spodniach, tak? Kiedyś tego nie było. Kiedyś kobiety można było po ubiorze rozpoznać bez problemu. Dzisiaj trudniej, bo mają taki właśnie męski często ubiór, no a te spodnie mogą być też ciasne, tak? Bo tą modę też no, my, my widzimy na ulicach. No i to sprzyja tym mikrobom, które tam w tych e, miejscach intymnych ciała mogą się rozwijać. Zarówno bakterie, jak i grzyby. One lubią takie właśnie wilgotne, ciepłe miejsca, tak? E, gdzie jest skąpa wentylacja, bo tam właśnie te ciasne, czy bielizna, czy też spodnie są, czy, czy tworzą takie środowisko sprzyjające tymże właśnie mikroorganizmom, tak? Należy na to uważać. No i na ostatnim miejscu są elementy trybu życia. Podobno, no też i nawet takie nasze codzienne przyzwyczajenia, tak? Podział obowiązków, tak? I czas na odpoczynek i nawet takie drobne elementy mogą wpłynąć na płodność człowieka, tak?
Jak widać, zobaczcie, jest to bardzo złożone zjawisko, wiele rzeczy na to wpływa i na pewno nie o wszystkim powiedziałem, tak? Także warto się zastanawiać, co najmniej pomyśleć o swoim postępowaniu, jak ja traktuję swój organizm, czy zdrowo, bo generalnie ja bym tak może podsumował, jeżeli jestem zdrowa, tak, no to prawdopodobnie i ta cecha jest w normie, tak? A jeżeli są ze mną jakieś problemy natury biologicznej, to być może i ta cecha jest tutaj zaburzona, tak? Tak to można by podsumować. Słuchajcie, jeszcze jedno pytanie do Was, żeby Was trochę pobudzić do działania. Proszę poszukać, zastanowić się i kliknąć tutaj w ankiecie, czy Waszym zdaniem kobieta wytwarza testosteron w swoim organizmie. Jeżeli tak, klikamy, jeżeli nie, klikamy, a jeżeli nie wiem, też proszę kliknąć, mnie to interesuje Wasz poziom wiedzy na ten temat właśnie płciowy, testosteron u kobiet. To wszystko, słuchajcie, na dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnych odcinkach. Oczywiście temat jest nieskończony, więc będziemy kontynuowali. Zapraszam na kolejne odcinki, równie ważne i istotne dla naszego życia. Do zobaczenia dzisiaj. Do widzenia.